Dzień dobry, witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj idziemy na lumpy, bo stwierdziłem, że muszę kupić parę rzeczy, ale w ogóle co się stało z moimi włosami, to po prostu I don't know. What the fuck is that? Umyłem wczoraj wieczorem włosy i nie mogłem spłukać odżywki. I don't know why. Myłem 3 razy te włosy i jakby wiecie, jak płukałem je za tym trzecim razem, to dalej czułem, że są takie dziwnie śliskie, po prostu jakby odżywka się spłukiwała. No i stwierdziłem, bitch, wytrę włosy, to będą lepsze. No i wiecie, wytarłem te włosy, cała pielęgnacja i okazało się, że nie spłukałem odżywki do końca. Dlatego moje włosy wyglądają, jakby były zapuszczone na 2 tygodnie, co nie mycia głowy. Ale dobra, ubierze się czapkę, później się będzie coś kminiło. Plan jest taki, że ja teraz szybko jem, ogarniam się i jedziemy na Kraków, na lumpy. Później, koło godziny 10 spotykam się z Zochą, bo ona teraz ma jakieś załatwienia i jedziemy do Huty w Krakowie, na lumpy po prostu. I tutaj będziemy czegoś szukać. Już wam mówię, czego potrzebuję i czego będziemy szukać. Płaszcz futrzany chcę. Płaszcz z futra. Najlepiej jakby to było fake futro, bo szczerze powiedziawszy, trochę się brzydzę jakby naturalnego. Nie wiem, dlaczego mam obrzydzenie. Nie jestem weganem, nie jestem wegetarianem, ale mam po prostu obrzydzenie do tego futra w dotyku, że to kiedyś chodziło. Wiecie, o co chodzi? Nie wiem, mam po prostu do tego jakieś obrzydzenie. Potrzebuję kupić też zwykłą białą koszulę do przerobienia oraz serwetki. Potrzebuję serwetek takich, wiecie, co babcie robią na szydełku, czy tam na czymś innym. Jeszcze chciałbym starą, skórzaną torbę. Chodzę w takiej ogromnej torbie. Kocham ogromne torby teraz. Na okres jesienno-zimowy i chyba na wczesną wiosnę. To będzie moja ulubiona torba. Nie lubię małych toreb teraz, nerek. To jest moja po prostu ukochana, ulubiona, najlepsza, najwspanialsza, po prostu naj, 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 najcudowniejsza torba z Calvina Kleina. Tak się ona prezentuje. To torba w ogóle weekendowa, ale <laughs> najlepszym hitem jest to, że ona nie jest weekendowa, bo ona jest jakby długa, ale ona jest wąska. Wiecie, o co chodzi, więc na przykład teraz w niej najczęściej chodzę i po prostu chciałem taką drugą. Taką drugą, żeby mi się zmieściło jedzenie, bo do żadnej nerki mi się nie mieści jedzenie. Dzień dobry, kotki, będziemy właśnie wychodzić. Czemu mam plaster na nosie? Nie będę wam opowiadał całej historii, bo nie ma na to czasu. W skrócie, myłem twarz Miałem strupka, nie wymierzyłem w kran i się odkleił. Wytarłem twarz, to myślałem, że przez wodę się leje, ale nie lało się przez wodę i musiałem coś przykleić, żeby zatamować, żeby wyjść spokojnie z domu. Ale no co, zbieramy się, lecimy na autobus, bo już jest trochę późno, jest godzina 9:26, więc trochę przypał. Jesteśmy już na dworcu, bo szybciej mi było dojechać w ogóle na dworzec główny w Krakowie, jak pod Plac Słowackiego. W sensie przejdę się, bo to i tak jak mieszka się w Krakowie, to się skróty zna, więc lecimy do pierwszych lumpów. I w ogóle jest 10, więc jednak Zocha do mnie dojdzie, nie ja do niej, bo się trochę czasowo nie wyrobiłem. Wy rozumiecie to, że na placu Jana Matejki w Krakowie był taki lumpek z Good Luda i on był naprawdę fajny i go zamknęli i teraz jest żabka? What the fuck? Ej, przez chwilę myślałem, nie wiedziałem, czy ja dobrze idę, ale idziemy do innych lumpów, no przy Długiej, więc... Ale szczerze, zszokowało mnie to, że zamknęli tego lumpa naprawdę. Jakby what the fuck? Wyszedłem z pierwszego lumpa i ja pierdzielę, się gołębie ruszyły. I szczerze powiedziawszy, nic nie było. I znalazłem ten podkoszulek, co wam się wyświetlił. To była jedyna najciekawsza rzecz tam, ale go też nie brałem, bo był upieprzony z potu i miał plamy same, więc stwierdziłem, że go nie biorę, ale widzę, że to jest drugi lumpeks na ulicy Krótkiej, to jest Krótka chyba. Ja tutaj znalazłem kiedyś futro fajne, ale go nie wziąłem z tego <laughs> względu, że to było prawdziwe. Dzień dobry, przyszła Zocha. Proszę mi przytrzymać, pokażę, co szybko kupiłem. Serwetki dla mojego tatusia, sweter i to. O tym porozmawiamy w domu, bo I don't know, czy to fake, czy nie fake. Gdzie idziemy teraz?
Na lumpy.
Ale przepraszam, to nie TikTok?
<laughs>
Uwaga, proszę państwa, zmęczeni lumpowaniem.
Paróweczka.
Co to jest? Corn dog?
Corn dog. Pachnie jak paróweczka.
A ty nie byłaś wege przed chwilą?
Berlinka. Tam.
<laughs>
Gadasz głupoty. Co mam spróbować?
Tak.
Mm.
<laughs> Nie?
Mm. Mm. Nie, dobra, spróbuj.
La cucaracha. Czujemy się jak w Ameryce.
Obrzydliwe.
Ocena 2 na 10.
Dobra, bo jestem głodna.
Niedobra. Byliśmy przed chwilą w perfumerii Tiger and Bear na Floriańskiej i pani mi dobrała perfumy idealnie, które ja chciałem.
Yeah.
Jezu, gołębie. Pachną cukierkiem Lindorem. One są skórzane.
Piękne.
Piękne są, ej, dosłownie, one pachną czekoladą, ale one są takie męskie, czekoladowe. Tutaj Zosia ma perfumy.
Które pachną jak cerkiew.
Bo ej, dosłownie one pachną, jakbyście wchodzili do starego, drewnianego kościoła ze świecami i z takimi obrazami olejnymi. Musicie sobie wyobrazić ten zapach.
Powąchajcie.
Powąchajcie, to jest ten zapach. I te perfumy wam się teraz wyświetlą, te, co mi się spodobały, te Lindor. Jezus Maria, gołębie we mnie wlecą. I one kosztują 1450 za 100 ml.
Tak.
A za 50 1050? No to bardziej się opłaca setkę kupić, ale one są tak piękne i dosłownie mam je na ręce, mam je na ręce i ja czuję stąd ich zapach.
No. Zajebiste. Ja też.
To ja nie wiem, jak one będą pachnieć, jak ja, wiecie, tu i tu. Gołąb mi wleciał w telefon.
Hello.
Hello!
Hello.
Wow, on ma pazury jeszcze. Właśnie już wracamy z lumpów, nic nie było. W jednym lumpie były fajne futra, ale nie wiem, czy one były prawdziwe, ale były bardzo drogie. Jedno kosztowało 1500 zł, 750 zł, a to, co zobaczyliście przed chwilą, to było żywe, to miało jeszcze pazury.
Biedny, pogłaskałam go.
<laughs> On chyba już nic nie czuje, tak szczerze. Najgorsze było to, że na początku myślałem, że to jest fake, bo często robią takie fejki po prostu, ale jak ja zobaczyłem pazury i jak ja zobaczyłem nos, w sensie to był prawdziwy nos zwierzęcia, to jest aż mnie na życie pociągu. A my tu dotykaliśmy coś, to było martwe. Trzeba się odkazić.
Boję się teraz.
That disgusting, ale nic nie znaleźliśmy na lumpach. Zocha w ogóle nic nie kupiła. Ja kupiłem wam parę rzeczy, ale nic wielce fajnego, naprawdę. I'm crying.
Ja nie lubię lumpy. Wolę Vinteda.
Vintage'anka się znalazła.
Wziąka.
<laughs> What the fuck? Ej, nagle wzięło się, zrobiło jakieś oberwanie chmury i napieprza śniegiem. Chcę przypomnieć, jest 21 listopada. What the fuck. Ogólnie dobra, zróbmy podsumowanie dzisiejszego lumpobrania, grzybobrania. Szczerze, nic nie znalazłem. Naprawdę nic nie znalazłem. Jedynie z ciekawszych rzeczy jest to wypełnienie, ukośnik, kosmetyczka do torebki Louis Vuitton, z Louis Vuitton. Ale to do tego zaraz dojdziemy. W pierwszym lumpie, w którym byłem, no to mogliście zauważyć, że znalazłem podkoszulkę z Adidasa, ale jej nie brałem, bo była tak przepocona, w sensie nie śmierdziała, ale była tak przepocona, że mieliście plamy na plecach, pod pachami, tutaj przy klatce piersiowej, więc ktoś się musiał ostro w niej pocić, więc no nie wziąłem jej, bo były tak plamy żółte, nie wiem, czy to będzie widać na filmiku, ale były tak obrzydliwie żółte plamy, że stwierdziłem, że nie biorę i nie chce mi się męczyć z dopieraniem tego wszystkiego. W drugim lumpie, w którym byłem, udało mi się dorwać dużo rzeczy. Udało mi się dorwać właśnie tą, czytajmy, że to jest kosmetyczka. Kosmetyczkę z Louis Vuitton. Sweter dla mojego taty. Zwykły sweter, po prostu szary, bo mój tata szukał swetra bardzo długo, takiego splecionego warkoczem, że jest taki, tak wiecie, o co chodzi. I w sieciówkach nie były za specjalne, ale znalazłem bardzo fajny za 20 zł. Jakby w sieciówce nawet takiego nie kupicie. Szary, więc ucieszony jest, to sobie go wziął. I w trzecim lumpie też nic nie znaleźliśmy w Krakowie, jak byliśmy w centrum. Strasznie dużo jest teraz futer i przez to, że się moda zrobiła na futra, to te futra są bardzo, ale to bardzo, bardzo drogie. 980 zł, 680, 750, 1500, nawet 900, chyba 40 zł jeszcze było. Więc takie są ceny futer w niektórych lumpach, przez to, że one są modne. No niestety były to futra prawdziwe. Jeszcze się łudziłem przy jednym futrze właśnie za chyba 1200, bo mi się spodobało. Już jeszcze byłem taki trochę skłonny, wiecie, pomyśleć o tym grubiej, ale jeszcze się łudziłem, że to jest fake futro, ale niestety okazało się, że jest to prawdziwe futro, bo łatwo to jest sprawdzić, jak odchylicie te włoski tak i tam pod spodem albo widzicie siatkę, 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 albo takie naturalne łączenie. No i niestety, taką jakby skórę, nie wiem, jak to nazwać w ogóle, ale wiecie, o co mi chodzi. No i się okazało, że to są prawdziwe futra. Bo w ogóle najlepszym hitem jest to, że my z Zośką głaskaliśmy tego biednego liska. On miał pazury, on miał nos, real nose, jakby what the fuck. Oczy miał na szczęście sztuczne, bo często są takie, że oczy dają do żywicy i oni wkładają te prawdziwe oczy zwierzęcia. That disgusting. Zapomniałem dodać, że kupiłem serwetki, bo będziemy coś robili na vlogmasach, ale to nie zdradzam, będziemy coś przebrabiać, będziemy coś szyć. Tak, ale mniejsza. Tak się prezentuje, ona jest jeszcze mokra, tak się prezentuje właśnie ta kosmetyczka. Tylko jest jeden problem. I don't know, czy ona jest oryginalna, czy nie. Jeżeli ktoś się zna i jest w stanie mi powiedzieć, czy ona jest original, czy nie, może mi napisać. Kosztowała 6 zł, więc mi nawet nie jest szkoda. W sensie Nie popieram za bardzo fejków, jakby to jest... Dla mnie fejki, ubrania fejkowe to jest po prostu zniewaga i takie obrażenie, można też powiedzieć, producenta tych ubrań. Ale kupiłem to za 6 zł, więc ja to wykorzystam tak czy siak. Nie będę tego wyrzucał, bo szkoda mi kasy, jakby 6 zł, ale wiecie. Więc w razie czego to będę miał kosmetyczkę po prostu na... Kosmetyczkę modelingową, tak. Jak wiemy po wcześniejszych vlogach często różne rzeczy są na twarzy. I tak ona się prezentuje z przodu. Tak się prezentuje z tyłu. Tutaj ma zamek i w środku jest ten właśnie logotyp Louis V. I dlaczego nie wiem, czy jest oryginalna, czy nie? Ze względu na to, że te małe kosmetyczki w torebkach, tego co wyczytałem na różnych grupkach takich z ubraniami właśnie lumpowymi, że one nie mają często takiego skórzanego, że tam jest numer serii, firma, wiecie. Przez to, bo to jest kosmetyczka, po prostu to jest dodatek do torebki, to jest wypełnienie torebki dodatkowe. I często też na zamkach nie są po prostu logotypy tego. Więc ja nie wiem, czy to jest oryginalne, czy nie. Tak samo cały środek się zgadza, wygląda tak samo jak na tych wszystkich oryginalnych. Przez co oni rozpoznają, że to jest original, patrzą na szycie i patrzą na skórę. Ja nie wiem, nie znam się aż tak bardzo. Obstawiam, że to jest fake, ale ja sobie to skustomuję fajnie, mam farby, więc mogę sobie też to pomalować fajnie, ale też będę miał po prostu, nie wiem jak to nazwać, takiego duperela dodatkowego. Witamy Państwa bardzo serdecznie na Hear Me Out Cake, ale jest to wersja budżetowa z Kajzerką.
<laughs> Tylko to mamy. Pierwsze Hear Me Out to jest bardzo basic. To jest Diego z epoki lodowcowej.
Ale to jest kot!
Ale to mi nie przeszkadza.
<laughs> Okej, dobra. Najbardziej popularnym Hear Me Out Jessica Rabbit.
Okej, I get it. Next Hear Me Out to jest Nick ze Zwierzogrodu. Też obvious.
Hear Me Out Lola z Rybek z Ferajny.
Okej, <laughs> też to rozumiem.
Look at her!
Mushu z Mulan.
Kto to jest Mushu? Aha! Okej, okej. Że wąż. Mhm. Trochę bardziej crazy. Fucking Bibble. Look at him. Albo her. I don't know, z czym się...
To jest on.
<laughs> Trudno. Zobacz na niego.
Świecznik z Pięknej Bestii.
Popatrz na niego. Jego charakter.
No nie wiem, nie wiem, czy chodzi o charakter w tym, okej. Mrówka z reklamy papieru toaletowego. Look at her! Jak ja ją widziałem zawsze w reklamie, jak ona spada na ten papier toaletowy.
My next hear me out. Coco.
To on był Koko? Ja myślałem, że ten mały chłopiec się nazywa Kogo.
Coco. Ale to jest bajka Coco.
My Hear Me Out. Żona doktora Wezuła z Rancza.
Królik ze Strażników Marzeń.
<laughs> We listen, we don't judge. <laughs> Tablica Mendelejewa. Czujemy między sobą chemię. Ona jest zagadkowa, bo wiesz, to się pomiesza z tym i nie wiesz, co wyjdzie.
Okej, hear me out. Megamind. Z bajki Megamind.
No czachę to on ma.
<laughs> Ma łeb jak sklep.
Córka Dundersztyca.
Okej.
Look at her.
Mhm. A to nie twoja córka.
You bitch! Girl, what the fuck?
Skipper z Pingwinów z Madagaskaru.
Mhm. Mhm, okej. My Hear Me Out. Bardzo obvious, ale kimkolwiek.
Duch z hotelu Transylwania.
On był dobry.
<laughs> On jest... A? A? Tutaj liczy się charakter, nie wygląd.
Moje następne Hear Me Out, nie wiem, jak się ona nazywa, ale jest slayed as fuck. Pani M&M's. Ta zielona. Zawsze było. Sam się pakuj.
Mój next hear me out to jest banana. Koniecznie czerwony.
Największe Hear Me Out. 7 Days. <laughs> Cream and Cookies. Nadziany czekoladą oraz ciasteczkami.
Ale to jest jedzenie.
Nieważne.
My next hear me out. Nesquik. Mhm.
Moje kolejne Hear Me Out to Morticia Addams.
Okej. Z Wednesday.
Nie.
Nie.
Z rodziny Addamsów, a nie z Wednesday.
Moim ostatnim hear me out jest Subway and Surf.
Okej. Przynajmniej umie biegać.
Mhm, szybko.
To dlaczego mam jeszcze dwa?
I don't know.
Okej. Moje następne Hear Me Out.
Nie wiem.
Number 8. Okej, i na bonus moim największym Hear Me Out. Babcia Sida z epoki lodowcowej.
Rozumiem, jakbyś dał tą dziewczynę Sida, ale
Ty ją pamiętasz? Jaka wiekowa, jaka zadziorna?
zębów nie ma.
To chyba nawet lepiej! <laughs> Remember, we listen, we don't judge. Było na tyle, to był bardzo chaotyczny vlog. W skrócie, ten vlog wygląda jak moje życie. Tak. To jest po prostu jeden wielki chaos. Czy mi to przeszkadza? Broń Boże, I love my life. Tak, a ja, kochani, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i widzimy się w przyszłym tygodniu w niedzielę. Jeszcze o godzinie, której nie wiem, ale zaczynają się, kochani, vlogmasy u mnie. Taki spoiler. Vlogmasy, tyle powiem. Tutaj macie mojego Instagrama oraz TikToka. Wpadajcie, lajkujcie, komentujcie, obserwujcie. A ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się już niebawem. Bye!